Gdzieś bardzo, bardzo daleko, wysoko nad chmurami leciał sobie pewien list. Leciał i leciał w stronę niezwykłego domu, w którym czekał na niego ktoś naprawdę wyjątkowy. Kto to taki? Zaraz wam pokażę. O, trzeba troszkę tutaj a, oliwić. No, a, zastało się to wszystko, no. A, trzeba to będzie uruchomić. O, co? Co, co, kto to? A? O! <laughs> A, o, o, dziękuję. <laughs> A, w końcu przyszedł ten list. A, tak, no, no. Zaraz go obejrzymy. Fabianku, Maksymilianie, witam was w moim warsztacie. O, jesteście tam?